Na dzisiejszej imprezie, która jest największą imprezą fryzjerską w Polsce, rozpoczynamy inaugurację naszej najnowszej kolekcji For You.
Kolekcja jest inspirowana i dedykowana wszystkim kobietom.
Zapraszamy na nasze warsztaty dwudniowe, gdzie wraz z Krzysztofem i Wojtkiem zgłębimy tajemnice naszej kolekcji.
Inspiracją do powstania kolekcji była architektura, a w szczególności budynki wiekowe, które sąsiadują z bardzo nowoczesnymi, szklanymi, metalowymi konstrukcjami. To samo chcieliśmy pokazać w naszej kolekcji, że pozornie nie pasujące do siebie rzeczy, czyli bardzo ciężkie formy, czy formy bardzo lekkie, kontrastują, ale również mogą ze sobą współgrać i tworzyć wspaniałą fryzurę.
Bardzo cieszę się, że zgromadziło się tylu fascynatów totalnych fryzjerstwa, że możemy tak naprawdę wspólnie dzielić się chyba pomysłami, inspiracjami.
Cały pokaz, nie było fajerwerków, przedstawień dodatkowych, chcieliśmy się skupić na włosach. Temat tej kolekcji to impresjonizm.
To się ludziom najbardziej podoba.
We're here to present the Lexicon collection, which is a descriptive way of talking about an individual. So the overall looks within the colour side are all very individual, very colourful, very forward thinking, taking inspirations directly from trends that are happening in two thousand fifteen, two thousand sixteen.
We're looking at different elements and not just about hair. Obviously, being sponsor of Fashion Week for us is very important because we can see trends straight away. But then we are, as an art team, we are very individual. So we're all inspired by different things. And when it comes together, that's when we start to share everything with us.